Niepowodzenie. Jawny sekret prawdziwego sukcesu. Kiedy jest poranek, jest poranek. Kiedy jest wieczór, jest wieczór. Nie ma wybierania. Porzuć wybieranie, a wszędzie będziesz wolny. Wolność można znaleźć tylko wtedy, gdy nie ma wybierania. Kiedy więc jesteś młody, jest pięknie. Kiedy jesteś dzieckiem, jest pięknie. Kiedy jesteś stary, jest pięknie. Kiedy umierasz, jest pięknie, ponieważ nigdy nie jesteś oddzielony od całości. Jesteś jedynie falą na oceanie. Fala na oceanie może zacząć myśleć o tobie jako o czymś oddzielnym, ale wtedy pojawią się kłopoty. Fala na oceanie nigdy nie myśli o sobie jako o czymś oddzielnym. Kiedy więc ocean chce ją wziąć do siebie, jest skora, radosna. Tańcząc idzie do niego. Pieśń mistyka Kabira. Rozmawiam z mą wewnętrzną ukochaną, pytając, skąd pośpiech? Czujemy, że jest jakiś rodzaj ducha, który kocha ptaki, zwierzęta i mrówki. Może ten sam, który nadaje ci promienność w łonie twojej matki. Logiczne przecież, że chodziłbyś teraz całkiem osierocony. Prawda jest, żeś odwrócił się od siebie i postanowił samemu w ciemności wędrować. Teraz jesteś zaplątany w innych i zapomniałeś to, co kiedyś wiedział. I to dlatego we wszystkim, co robisz, jest ukryte jakieś dziwne niepowodzenie. Wszystko dzieje się wtedy, gdy jest potrzebne. Wszystko musi się dziać wtedy, gdy jest potrzebne. Wszystko jest dobre. Ty tylko ufaj. Pamiętaj o tej różnicy. Teolog powie, wierz w koncepcję Boga. Mistyk powie, że nie trzeba wierzyć w koncepcję Boga, wystarczy czuć harmonię w egzystencji. Nie jest to koncepcja, jakieś wierzenie. Możesz to odczuć, jest wszędzie, jest niemal namacalne. Gdy tylko pomyślisz, że jesteś jednością z całością, następuje odprężenie, nagłe zharmonizowanie wszystkiego ze wszystkim. Nie musisz mieć się na baczności. Możesz się odprężyć. Nie trzeba utrzymywać napięcia, ponieważ nie ma przed tobą żadnego celu postawionego tylko tobie. Płyniesz z Bogiem. Cel Boga jest twoim celem, Jego przeznaczenie twoim przeznaczeniem. Nie masz swojego oddzielnego przeznaczenia. Prywatne przeznaczenie sprowadza problemy.
Zauważyłeś to w swoim życiu? Wszystko, co robisz, kończy się niepowodzeniem. Jednak tego nie widzisz. Myślisz, że nie zrobiłeś czegoś tak, jak należało i stąd niepowodzenie. Próbujesz więc czegoś innego i znów fiasko. Potem myślisz, że nie masz dość umiejętności, uczysz się więc czegoś i znów niepowodzenie. Potem myślisz, że cały świat jest przeciwko mnie, albo że los mi nie sprzyja, albo że jestem ofiarą ludzkiej zazdrości. Wynajdujesz wyjaśnienia, dlaczego zawiodłeś, lecz nigdy nie docierasz do prawdziwego podłoża tego niepowodzenia. Kabir mówi: niepowodzenie to ty minus Bóg. To wyjaśnienie Kabira. Niepowodzenie równa się ty minus Bóg, a sukces jest równy ty plus Bóg. Sukces jest w Bogu i z Bogiem. Pamiętaj, mówiąc Bóg, nie mam na myśli kogoś siedzącego gdzieś w niebie albo ducha kosmosu. Czuj ducha kosmosu. Tao, prawo przenikające całą egzystencję. Z niego jesteś zrodzony i do niego pewnego dnia wrócisz.